Chciałbym tą dzisiejszą konferencję podzielić na dwa punkty, dwie części. Wiem, że to lepiej brzmi niż 10 punktów, ale nie znaczy, że będzie krócej. Ale psychicznie nastawia lepiej. W pierwszym punkcie chciałbym, żebyśmy się nawzajem wprowadzili w rekolekcje, bo kluczem do dobrego przeżycia, doświadczenia Słowa Bożego jest dobre usposobienie się na przyjęcie tego Słowa. I drugi punkt to chciałbym wprowadzić w temat. Od razu powiem, że to nie ja jestem tym włamywaczem, także jeżeli ktoś ściska mocniej torebkę albo plecak, to może puścić, albo ktoś wygląda za samochodem, to już nie musi. To nie ja jestem tym włamywaczem, ale to będzie w tym drugim punkcie. Z pewnością wielu z was przeżyło już wiele rekolekcji w swoim życiu. Być może niektórzy z was, na pewno tak jest, przeżyli więcej rekolekcji niż ja przeżyłem. I być może naszym wspólnym doświadczeniem przeżycia rekolekcji jest coś takiego, że słowo, które jest zgłoszone na rekolekcjach, czasami potrafi nas zachwycić, podnieść nas, umocnić. Czasami potrafi nas znudzić, zmorzyć, zdenerwować. Ale często też jest tak, że właśnie po rekolekcjach, przez te parę dni, gdy jeszcze żyjemy atmosferą rekolekcji, słowa, które gdzieś tam w nas zostało zasiane, to często jest tak, że po paru dniach tych rekolekcji my uciekamy Panu Bogu ze strumienia łaski. Gdzieś uciekamy w tą szarą codzienność i w zasadzie czekamy na kolejne rekolekcje. Dlaczego tak jest? Wydaje mi się, że dlatego, że czasami źle w ogóle wchodzimy w czas rekolekcji. Źle wchodzimy w czas słuchania Słowa Bożego. Nikt nas w przedszkolu nie uczył, ani w szkole, jak przeżyć rekolekcje, jak się do nich wprowadzić, jak usposobić swoje serce i otworzyć swoje serce na słuchanie Słowa Bożego. No, nikt nas tego nie uczył. Czasami na rekolekcjach na początku jest takie wprowadzenie do Słowa Bożego. I taką pierwszą rzeczą, którą chciałbym, żebyśmy zrobili, to troszeczkę nasze myślenie zmienili. Bo być może my mamy takie myślenie o rekolekcjach, że główny ciężar rekolekcji to jest wysłuchanie nauki. Wysłuchanie tego Słowa Bożego, które jest w czasie mszy świętej czy w czasie samej nauki. I w zasadzie często jest tak, że my te rekolekcje zamykamy właśnie w tym doświadczeniu. I pierwsze, co chciałbym, żebyśmy wykonali w sobie, bo trzeba wykonać pracę w sobie, żeby te rekolekcje zadziałały, to trzeba zmienić trochę myślenie. Że rekolekcjami, twoje rekolekcje mogą się zacząć dopiero jak wyjdziesz tutaj za drzwi i pójdziesz na przystanek.
Że przez te cztery dni każda godzina, każda minuta i sekunda będzie dla ciebie czasem rekolekcji. Czasem doświadczenia, żywego doświadczenia Słowa Bożego. Chciałbym, żebyśmy pierwszą rzecz poprzestawiali sobie w głowie, że to nie chodzi o to, żeby tutaj było miło teraz, a wyjdziemy i wrócimy i w zasadzie wrócimy. To jest taka pierwsza rzecz. Druga rzecz, drugi wysiłek, jaki chciałbym, żebyś zrobił na tych rekolekcjach i zrobiła, to chciałbym, żebyś się pochylił nad tym ogródeczkiem, nad glebą swojego serca, wziął grabeczki i troszeczkę to porozgrabiał. I przyglądnął się, co to jest za gleba i ziemia. To jest szalenie ważne. To jest klucz naprawdę do dobrego przeżycia rekolekcji. Dlaczego tak jest? Dlatego jest tak, że to wszystko, czym teraz żyjesz, to, czym żyłeś dzisiaj, wczoraj, w ostatnim miesiącu, w czasie sesji bardzo mocno, to wszystko, w czym żyjesz, kształtuje twoje pragnienia, twoje potrzeby, twoje oczekiwania, jakie masz. I czasami jest tak, że my Słowo Boże chcemy zamknąć właśnie w tych oczekiwaniach, w tych pragnieniach. Chcemy sobie oswoić Słowo Boże. Chcemy usłyszeć to, co chcemy usłyszeć. To tak jak idąc na konferencję, my piszemy Panu Jezusowi konferencję, przedstawiamy Mu, Panie Jezu, masz, to chcę usłyszeć. I Pan Jezus sobie to tak bierze, czyta, czyta. A no wow, no ciekawe, ciekawe, no. Ale nie to chcę Tobie powiedzieć. Nie to chcę Tobie powiedzieć. I trzeba wysilić się na początku, żeby nie oswoić Słowa Bożego. Żeby go nie złapać na smycz i jak pieska koło siebie, jak chcę, to sobie pogłaskam Słowo Boże. Żeby mi Słowo Boże tak pyszczek polizało, jak piesek taki, kiedy będę potrzebował. Bo tak jest z nami. Tak jest z naszymi oczekiwaniami, pragnieniami. Jeżeli przed chwilą, szanowna niewiasto, dzisiaj Dzień Kobiet, ale może przeżywasz dramat, bo rzucił cię chłopak, to być może masz w sobie takie pragnienie, że na tych rekolekcjach to ja bym chciała, żeby Pan Jezus mnie tak doświadczył, żeby mi przytulił, powiedział mi, że wszystko będzie dobrze, ja ci znajdę chłopaka, wszystko będzie dobrze. Czasami z takimi pragnieniami wchodzimy w czas rekolekcji. Także jeżeli zawaliłeś sesję, już kilka egzaminów i czujesz, że wiele rzeczy zawaliłeś, to wchodzisz, nie, to ja potrzebuję rekolekcji, żeby takie słowo usłyszeć, żeby ono tak wszystko mi poukładało, że teraz ja ruszę z nową mocą, tak, ja potrzebuję tych rekolekcji. I piszesz Panu Jezusowi konferencję o swojej sesji i o swoim zawalonym życiu i o tym, co chcesz do tego zawalonego życia usłyszeć. I czasami będzie tak, że to słowo, które słyszymy na rekolekcjach, ono dotknie tych przestrzeni. Dotknie tego i pozmienia ci to.
Dotknie cię w niepowtarzalny sposób. Twoje pragnienia, oczekiwania dotknie, ale wcale nie musi tak być. Bo nie o to chodzi, żeby było miło. Panu Jezusowi nigdy na tym nie zależało, żeby było miło, tylko żeby było prawdziwie. Słowo Boże jest prawdziwe. I gdybyśmy chcieli sobie tak troszeczkę zmaterializować nasze pragnienia, bo ich na zewnątrz nie widać. Nie ma takiego lustra, które pokazuje na twojej twarzy twoje pragnienia. Chyba że chce ci się pić i masz język wywalony, no to widać. Ale w zasadzie nie widać naszych bardziej subtelnych pragnień, oczekiwań. A gdybyśmy chcieli je sobie tak w takie malutkie pudełeczka tylko pozamykać, takie 5 na 5, i byśmy z tym wszystkim przyszli do Pana Jezusa, to wszyscy musielibyśmy tam za szybkami siedzieć, tam za drzwiami, bo byśmy się nie zmieścili tutaj. Te wszystkie twoje oczekiwania, te wszystkie twoje pragnienia z tym, czy przychodzisz, czego oczekujesz od Pana Boga, by wypełniło to, a my byśmy tam za szybkami stali i patrzyli, czy już twoim pudełeczkiem Pan Jezus się zajmuje, czy jeszcze nie. A Pan Jezus nie potrzebuje tego pudełeczka, tylko ciebie potrzebuje na tych rekolekcjach. Twojego serca otwartego na słowo, które cię dotknie w taki sposób, którego się nie spodziewasz. Bo często jest tak, że my patrzymy na swoje życie w perspektywie problemów. O, mam taki problem, ojej, kurczę, tyle razy już tyle się zdarzyło, cały czas to samo i w ogóle. A zupełnie nie widzimy, że problem leży gdzie indziej. A Słowo Boże jest tak skonstruowane, ma taką moc, że dotyka tych przestrzeni w nas, które trzeba dotknąć, które mogą właśnie te inne wszystkie rzeczy rozwiązać, a których my w ogóle nie jesteśmy świadomi. I z takim nastawieniem trzeba wejść w czas tych rekolekcji. Czy jesteś gotów tak zaufać Panu Bogu, żeby te wszystkie pudełeczka z pragnieniami, oczekiwaniami, z tym, na co się nastawiłeś, żeby tam za drzwiami zostawić? Czy jesteś gotów to zrobić? One będą pukały, te pudełeczka tam, za tych drzwi, jakie zostawisz. Będą cię niepokoiły, będą ci przeszkadzały. Ale czy jesteś gotów ten wysiłek uczynić, żeby zostawić to za drzwiami? I czy wierzysz w moc Słowa Bożego, który dotknie w taki sposób, że tamto to się okaże wcale nie takie ważne? Tak działa Słowo Boże. No to ktoś powie, no to dobra, no to jacy mamy być na tych rekolekcjach? No jak mamy wszystko tam zostawić, to mamy jak takie zombie siąść. Do dzisiejszego przeżycia rekolekcji wprowadza nas Słowo Boże. Na szczęście Słowo Boże wszystko nam wyjaśnia, naprawdę. Słowo Boże wszystko wyjaśnia. Ono nawet nas wprowadza w czas rekolekcji. Pan Jezus lubiał robić rekolekcje. Lubiał bardzo. Lubiał robić takie dni skupienia ludziom. I czasami takie 15-minutowe skupienie potrafił ludziom zrobić. Takie, które na tysiące lat zostały zapamiętane. I o takim 15-minutowym dniu skupienia słyszymy w dzisiejszej Ewangelii. I być może tacy wyjdziemy. Jak ci ludzie ze świątyni, którzy dostali biczykiem po plecach. Być może taki wyjdziesz z tych rekolekcji i czy jesteś na to gotowy?
Na to, że Pan Jezus cię zaskoczy. Dotknie cię tak, że popamiętasz. Czy jesteś na to gotowy? Czy się tego nie boisz? Bo może nie przychodzisz tu z pragnieniem, ale z lękiem. Czego byś się bał najbardziej usłyszeć od Pana Boga? A Słowo Boże jest takie, że dotknie to miejsce. Jeszcze można się rozmyślić, bo za chwilę drzwi zamykamy, także jeszcze jest szansa. A przypomniała mi się informacja, przepraszam, tak, bo ja potem zapomnę. Jest możliwość cały czas spowiedzi świętej. Ojciec Piotr spowiada w konfesjonale, ksiądz Orzech jest chyba w zakrystii albo tam w salce. Także jak ktoś chce skorzystać, to tam można pójść. Miałem powiedzieć na początku, przepraszam, zapomniałem, stresuję się. No i widzicie, zapomniałem, co miałem powiedzieć. No tak to jest. Nastawić się tak na rekolekcję, żeby je przeżyć tak jak ci ludzie w świątyni. A tam Pan Jezus rozróbę zrobił, a uczniom zrobił siarę i wstyd. Ci uczniowie, którzy są z Jezusem Chrystusem, jestem przekonany, że większość z nich była pierwszymi, którzy zaczęli swoje kroki skierować w stronę wyjścia, jak Panu Jezusowi trochę odbiło. Jak oni widzieli, jak już tak kręci powoli ten biczyk, to ja myślę, że oni podwinęli swoje kiece, bo mieli takie suknie i już wiedzieli, co się święci. Ja myślę, że część uciekła. Bo nie chcieli dostać też przy okazji, żeby mi się nie dostało. A jeszcze przed chwilą, jak sięgniemy do kontekstu Ewangelii Świętego Jana, to przed chwilą uczniowie doświadczają cudów w Kanie Galilejskiej. Mniam, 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 dobre winko. Pan Jezus tam cudu, Pan Jezus uratował sytuację. I na koniec tej relacji Janowej słyszymy, że uwierzyli w Niego Jego uczniowie. Ten entuzjazm wiary, oni idą z tym entuzjazmem, oto Mesjasz, on nam wino będzie co chwilę robił. No i takie im zrobił, że hej. Zrobił im siarę i wstyd. Zaczął się zachować jak szaleniec i wariat. Czy jesteś gotowy wyjść z takim poczuciem, jak ci ludzie z tej świątyni? Bo to jest bardziej prawdziwe niż to, gdyby Pan Jezus ci powiedział, no wszystko będzie dobrze, to następną sesję poradzisz sobie. Znajdziesz chłopaka, nie martw się. Myślę, że... A widzę, że te pragnienia naprawdę są mocne, mój Boże. Znajdziesz, znajdziesz. Czy jesteś gotów dostać obuchem po głowie? Bo jak nie, to być może te rekolekcje nie do końca są dla ciebie i to mówię dla twojego bezpieczeństwa. Bo czasami mogą się lęki odezwać. Nie wiem, czy ktoś z was odprawiał ignacjańskie rekolekcje. Tam jest, gdy jest ten temat fundamentu, tam są takie trudne rzeczy o piekle, że część wyjeżdża stamtąd z tych rekolekcji. Lęki im nie pozwalają. Lęki to jest coś ważnego w nas. Być może masz jakiś lęk, boisz się czegoś usłyszeć. A nadchodzi włamywacz. <laughs> To jest poważna sprawa w ogóle.
Czy jesteś gotów wyjść z takim nastawieniem, że dostaniesz obuchem po głowie? Jak tak, to możemy przejść dalej. I teraz tak, żeby takie nastawienie w sobie zrobić, mówiąc brzydko, roboczo, to człowiek nie ma takiej instrukcji, że gdzieś jest guzik i naciska i się tak nastawia. Nie, tak się nie dokona. Twoją siłą woli, medytacja. Nie, to ci nie da się zrobić medytacji takiej. Trzeba konkretny wysiłek uczynić. W dzisiejszym pierwszym czytaniu w Słowie Bożym usłyszeliśmy z Księgi Wyjścia moment, jak Bóg oznajmia Mojżeszowi prawo Boże, 10 przykazań Bożych. Najważniejsze słowo, jakie człowiek w historii całego człowieczeństwa otrzymał Pana Boga. Wyobraź sobie dzisiaj świat bez 10 przykazań? Już jest źle, byłoby gorzej. Najważniejsze słowo. I gdy my teraz słyszymy w tej perykopie ten fragment, to to jest moment, jak Pan Bóg obwieszcza tylko Mojżeszowi. Te słowa, które słyszycie, to tylko Mojżesz. W ogóle jesteście wyjątkowi, bo tylko Mojżesz je na początku słyszał te słowa. Czytamy dalej tam w opisie, że ludzie słyszeli grzmoty, widzieli błyski, ogień i tak się wystraszyli, że mówią do Mojżesza: ty Mojżesz, ty idź z Panem Bogiem porozmawiaj, bo coś my się boimy. I ty z nim rozmawiaj, bo jak my usłyszymy jego głos, to zginiemy na pewno. Ty idź z nim rozmawiaj. I dopiero 4 rozdziały dalej, w 24 rozdziale Mojżesz otrzymuje tablicę z prawem spisanym dla ludzi. Wiecie, co wtedy czyni? 40 dni spędza na górze i 40 nocy. Pości i się modli. Żeby zrozumieć wagę tych słów, które otrzymuje. Czy jesteś gotów teraz pojechać na Ślężę i 40 dni i 40 nocy tam spędzić? Mokro, tam może nawet gdzieś śnieg się jeszcze czai. Czy jesteś gotów, żeby otrzymać takie słowo, które zmieni twoje życie? Na jaki wysiłek jesteś gotów w czasie tych 4 dni rekolekcji, żeby otrzymać słowo, które zmieni twoje życie? Na jaki post jesteś gotowy? A Mojżesz tam bez internetu, bez telefonu. Ci nie śmiejcie, dzieci pytają o te rzeczy na religii. Dzieci myślą, że to było w ogóle od zawsze. One myślą, że to może z kamienia wtedy było, czy z czegoś innego, ale że było. Naprawdę, to jest przerażające, ale dzieci tak myślą. Wyobraź sobie te swoje 4 dni rekolekcji bez internetu. Szybko zamykajcie drzwi, <laughs> bo ludzie zaczynają wychodzić. Na co jesteś gotowy, żeby otrzymać słowo, które zmieni twoje życie? Na jaki post? Na jaką dodatkową modlitwę jesteś gotów? Na jaką prośbę, szaloną prośbę jesteś gotów, żeby otrzymać słowo, które zmieni twoje życie? I to jest twoja praca. Ja za ciebie tego nie zrobię. Nawet bym nie próbował, bym się trochę bał. Bo to ty musisz wziąć odpowiedzialność za słowo, a nie ja.
Ksiądz ma fajnie, bo sobie nagada, nagada i se pójdzie, nie? A my musimy coś z tym zrobić później. Bo trzeba za Słowo Boże jeszcze odpowiedzialność wziąć. Na co jesteś gotów? To jest drugie pytanie, to jest druga praca, którą trzeba wykonać. Bez tego te rekolekcje to będzie miło. O, gdzieś tam dwie anegdoty trzymam przygotowane, kawał jakiś. Będzie miło, ale to nie będą rekolekcje. Ty musisz wykonać pracę. Dobrze, przechodzimy do drugiego punktu, czy już teraz z górki będzie. To się teraz trzymajcie, bo trochę, trochę szybciej będzie. Przechodzimy do tematu. Jeszcze raz zapewniam, ja nie jestem włamywaczem, mam nadzieję, że nie ma jakiegoś kolegi w pofachu tutaj, który jest. No, jak jest, to może jest szansa, że się nawrócił. W ogóle rekolekcja jest strasznie trudna rzecz, dlatego że na rekolekcjach mówi się o rzeczach duchowych. O rzeczy duchowych nie widać. Jakbyśmy z panami mieli, bo teraz być rekolekcje o samochodach, to byśmy sobie odnowienie misji ośmiodniowe zrobili albo dziewięciodniowe. Tak, żebyśmy tu dysputowali. Bo to widać, to można dotknąć, zbadać, tak? Że tu politechnika zaraz by się zleciała <laughs> i byśmy robili takie rekolekcje, bo to widać. Natomiast jak my mówimy o rzeczach duchowych, subtelnych w nas, to to jest strasznie trudne. Dlatego, że czasami nie potrafimy nazwać tego, co się dzieje między mną a Panem Bogiem. Nie potrafię tego nazwać. Nie potrafię zamknąć to w słowo jakieś. I potrzebujemy wyobrażeń, obrazów. I chciałbym się takim obrazem posłużyć, który mocno zmienia psychikę księdza, myślę, że ludzi też, bo niedawno była kolenda, czyli odwiedziny duszpasterskie. Być może niektórzy z was nawet księdza przyjmują. I wydaje mi się, że nasze życie, bo teraz próbuję to jakoś zobrazować, nasze życie religijne, naszą relację do Pana Jezusa. Nasze życie religijne wygląda jak nasze mieszkanie. Można sobie wyobrazić swoje mieszkanie. Nawet jeżeli tam jest bałagan, to dobrze, bo on coś mówi o twoim sercu. Tylko że nasza religijność wygląda jak mieszkanie w dniu kolendy. Że jest taki jeden taki pokój, gdzie są wszystkie światła zapalone, gdzie jest świeżo wyprasowany obrusik. Znacie ten zapach świeżo wyprasowanego obrusu po praniu? Srebrne, wypucowane lichtarzyki, krzyżyk, świeczuszki, tak miło jest. Jest taka ścieżka przez korytarz do tego pokoju wysprzątana, obrazki poprawione, żeby było prosto. I takie jest nasze życie religijne. Taka jest nasza relacja do Pana Jezusa. I słuchajcie, to jest fenomen, bo tu książkę można o tym napisać. Ja już teraz pytam ludzi, którędy do wyjścia. Bo ja widziałem naprawdę przerażenie ludzi, jak chytałem za tą klamkę, co nie trzeba. I ludzie spojrzeniem, niech ksiądz nie otwiera tych drzwi.
Nie, bo łazienka nie posprzątali, bo nie zdążyli, bo z pracy wrócili. Mamy w swoim życiu takie miejsca, które nawet Panu Jezusowi nie pokazujemy na modlitwie. Mamy w swojej przestrzeni duchowej takie miejsca, o których nigdy z Panem Jezusem nie rozmawiałeś. Nie sądziłeś, że można w ogóle o tym rozmawiać. A trzeba. Moja babcia mówi, że pobierałem nauki. Kiedyś pobierałem nauki Franciszkanów, czyli studiowaliśmy u Franciszkanów i tam jeden z ojców, tu na Karłowicach, homileta opowiadał nam o swoich doświadczeniach kolędowych. I on był w pewnym mieście, nie powiem tej nazwy, na pewno to miasto znacie, to nie jest Wrocław. Naprawdę. I on wchodził w dzielnicy, gdzie mieszkały romskie rodziny. Wszędzie. Cicho. I on wchodził w... Sobie to zapamiętam, Robert. I on chodził po mieszkaniach, wszędzie wchodził oczywiście. No, sługa Boży idzie wszędzie, jasna sprawa. Tym bardziej ojcowie Franciszkanie. Mam wielki naprawdę szacunek do nich także. I wchodził, opowiadał o swoich tych doświadczeniach kolędowych. Mówi, że wchodzi do jednej romskiej rodziny, pogaszone światła, ciemno. Ale patrzy się, że tam w tym pokoju, do którego go ta kobieta prowadzi, światło. Wchodzi i takie bladziutkie, prawie nic nie widać, ale tak miło, taka atmosfera jak do modlitwy. Wiecie, ten obrusik, te lichtarzyki, spalą się te świeczuszki, w kącie jeszcze choinka taka uschła, ale jeszcze lampki tam się... Taka miła atmosfera do modlitwy, te dzieci stoją takie pobożne przy tym. No i ta kobieta z tym ojcem modlą się. No pomodlili się. Ten ojciec miał zawsze w zwyczaju siadać tam, chociaż na chwilę. No i patrzy z tyłu wersalka, mówi, siądzie sobie, pogada z tymi ludźmi, no miła atmosfera do rozmowy. Gdy usiadł na tą wersalkę, to się okazało, że ta cała wersalka z nim zaczęła się ruszać i nagle podnosić. Co się okazało, że ten mąż pani, który był zmęczony bynajmniej nie pracą, lubiał sobie tam wypić, on przyszedł nietrzeźwy, no, po prostu pijany do domu, rzucił się na tą kanapę, ona nie miała sił go ściągnąć, więc pomyślała, zgasi światło, narzuci to kapą, ksiądz się nie zorientuje. Wyobrażacie sobie przerażenie księdza, który nagle czuje, że coś pod nim wstaje? A czujecie to przerażenie tego człowieka, który nagle czuje, że ktoś na nim siada, patrzy, to jeszcze ksiądz. I być może on w ostatnim czasie nawet z żoną tak blisko nie był. Mamy w swoim życiu duchowym takie miejsca, które przykrywamy kapą. Nie chcemy, żeby Pan Jezus tam zaglądał. Nie chcemy, żeby inni tego oglądali. Wstydzimy się tego. Co więcej, mamy w sercu takie miejsca, które są pozamykane na cztery spusty i dla pewności jeszcze gwoździami podobijane. Mamy w życiu takie miejsca. I to są kluczowe miejsca dla naszej wiary i religijności. I być może doświadczasz czegoś takiego, że no, modlitwa, post, przepisy liturgiczne wszystkie znam lepiej niż ksiądz, nawet księdza krzywo patrzę, bo coś tam źle zrobił, nie? To wszystko znamy, a nie ma w nas tej miłości, nie ma w nas żywej wiary, nie ma w nas doświadczenia żywego spotkania z osobą Jezusa Chrystusa. Dlaczego?
Dlatego, że to jest pozamykane w tych pomieszczeniach. Mój obraz Pana Boga, który się we mnie wykształcił, czasami mnie tak pozamyka, że ja robię wszystko, a nie widzę efektu. Czasami na relacje z ludźmi jesteśmy tak pozamykani, a już najbardziej na samych siebie jesteśmy pozamykani. I co się robi, jak są drzwi takie zamknięte, jeszcze zabite gwoździami? Jakby był tylko zamek, to jeszcze można zamek, no ale gwoździe. I tu jest potrzebny włamywacz. I tym włamywaczem jest Jezus Chrystus. On w czasie tych rekolekcji będzie próbował z tą samą determinacją, z tym samym gniewem i gorliwością, jak czytaliśmy w dzisiejszej Ewangelii, wejść do twojego mieszkania i powyważać te wszystkie drzwi. I żeby tam wpadło światło Słowa Bożego. Żeby coś się w końcu zaczęło w tym moim życiu dziać. Coś prawdziwego, niemiłego, bo nie chodzi o to, żeby było miło. Coś prawdziwego. I teraz Pan Jezus ma takie narzędzie. Jest was trochę dziecka? W kim jest trochę dziecka? Niech rękę podniesie. Dobrze, to ci, którzy nie podnieśli, niech sobie teraz odpoczną, nie patrzą na mnie, bo się obrażą albo pomyślą, że ich lekceważę. Wiecie, co jest istotą dobrego kazania dla dzieci? Gadżet. Musi być religijny gadżet. Ja się przygotowałem. Ja tu za paskiem go, aż mi niewygodnie jest. Tu za paskiem w habicie mam. Wiecie, co to jest? Nie to, że ja z jakiejś akcji wracam. To jest łom. Słuchajcie, szalenie proste narzędzie. Bardzo, zobaczcie. Ono będzie później tam dostępne, będzie można... A czy nie zabierajcie to tego do niecnych rzeczy, ale to jest szalenie proste narzędzie. To jest kawałek metalu zakrzywiony. I cała prostota polega tego na tym i niezwykłość, że tym rzeczami można naprawdę miliony rzeczy robić. Jakby <laughs> przyszedł ktoś z tej branży niszowej, to jeszcze by więcej nam opowiadał, co można tym robić niecnego, ale to polega na tym, że wkłada się tutaj w tą szparę między drzwiami, tak, to co musi jakaś szpara być, to musi być punkt oparcia i ci z Politechniki wiedzą, nie? Im dłuższe ramię, tak, większy promień, mniejsza siła i puszcza, nie ma mocnych. I naprawdę czasami pięciolatek potrafi otworzyć lodówkę ze słodyczami, nie? Ukrytymi tam. Proste narzędzie. Jezus Chrystus też ma takie bardzo proste narzędzie. To już nie będzie gadżet, to jest coś bardzo prawdziwego. To jest Słowo Boże. Słowo Boże ma tą moc, by pootwierać w nas te pozamykane miejsca. One zostały pozamykane przez ludzkie doświadczenia. Najbardziej ludzkie doświadczenia nas zamykają. Jeżeli ktoś nie doświadczył, nie przeżył zaufania względem rodziców, bo go zranili albo ranili nieustannie, będzie miał bardzo wielki kłopot z zaufaniem sobie samemu, drugiemu człowiekowi i Panu Bogu. Tak będzie. I czasami psychoterapeuta nie pomoże. Ale Bóg ma takie narzędzie jak Słowo Boże, które potrafi pootwierać te drzwi i wpuścić tam powiew Słowa Bożego, wpuścić tam swojego ducha.
I może zacząć się dziać coś dobrego. Kończymy powoli, bo już niektórzy ziewają z przodu, już słychać to tam, to ja powoli kończę. Chciałbym wam jeszcze na koniec zostawić was ze Słowem Bożym, bo nie chodzi o to, żeby było miło. Chciałbym, żebyście to słowo też osobiście medytowali. Warto mieć takie kieszonkowe Pismo Święte gdzieś w kieszeni, w tramwaju, bo chciałbym, żebyście w ciągu dnia wracali do tego słowa, bo jak nie wrócicie, to będzie miło. Ale nie o to chodzi, żeby było miło. Chodzi o to, żebyście z tym słowem pobyli trochę. Żebyście przestali się bać Słowa Bożego. Żebyście sami czytali, medytowali, pytali: Panie Jezu, co Ty chcesz mi powiedzieć w tym słowie? Żebyście sami słowa szukali w Piśmie Świętym. I chciałbym wam taką Słowo Boże, które jest prezentacją tego narzędzia, przeczytać. Z listu do Hebrajczyków. Dobrze sobie zaznaczyłem, bo mnie znalazł teraz. To jest o Słowie Bożym, o tym narzędziu, które ma tą siłę powyważania tego, co u nas pozamykane. Żywe bowiem jest Słowo Boże, skuteczne, ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny, przenikające aż do rozdzielenia duszy i ducha, stawów i szpiku, zdolne osądzić pragnienia i myśli serca. Nie ma stworzenia, które by było przed nim niewidzialne. Przeciwnie, wszystko odkryte i odsłonięte jest przed oczami tego, któremu musimy zdać rachunek. To jest o mocy Słowa Bożego. Chciałbym, żebyście osobiście do tego fragmentu wrócili. Niech ten fragment otwiera was na te rekolekcje, na własne poszukiwania, bo jutro może być nudno. Bo tam świętego Tomasza czytał tutaj. Może być nudno. Nie żartuję, nie będę czytał świętego Tomasza. Ale może być nudno. Ale może być prawdziwie. Dlatego chciałbym, żebyście sami popracowali tym Słowem Bożym w swoim życiu. To jest list do Hebrajczyków, 4 rozdział. I co nam mówi to słowo? Tylko leciutko, króciutko was wprowadzę, żeby wam też, żeby Panu Bogu nie przeszkodzić w tym, co chcę w was zadziałać tym słowem. Żywe jest bowiem Słowo Boże. Jeżeli czujesz, że w twojej relacji do Pana Boga brakuje życia, to takiego słowa potrzebujesz. Słowa, które jest słowem żywym. Żywe jest Słowo Boże. Ono może tchnąć. To jest to samo życie, to jest to samo słowo, które dało ci życie przez twoich rodziców. To jest to samo słowo. Ono może poruszyć cię, może coś ożyć. Jeżeli ci brakuje życia w relacjach z ludźmi, to to jest żywe słowo, które może to poruszyć. Jeżeli w tym obrazie samego siebie coś jest martwego, to to słowo jest żywe, ono potrafi poruszyć. I to słowo jest skuteczne.
Jeżeli sądzisz, że masz w swoim życiu takie miejsca, gdzie nawet Słowo Boże nie da rady, to mylisz się. Skuteczne jest Słowo Boże. Nie twoją siłą, ale siłą, mocą swojego słowa, samą sobie. Skuteczne jest Słowo Boże. Ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny. Ostrzejsze. Będzie cięcie, bo niektóre rzeczy trzeba odciąć właśnie Słowem Bożym. To być może są jakieś nieuporządkowane relacje albo jakieś nieuporządkowane przywiązanie. Słowo Boże jest jak miecz, który potrafi to obciąć. Jak miecz obosieczny, który potrafi to naprawdę poprzecinać i cię uwolnić. Takie jest Słowo Boże. Przenikające aż do rozdzielenia duszy i ducha. Szalenie ważne. Gdy święty Paweł spisuje ten list w języku greckim, tam takich dwóch, teraz będę się mądrzył, używa tam takich dwóch słów greckich. Dusza i duch. Mówi psyche i pneuma. Słowo Boże potrafi rozdzielić te dwie rzeczy. Psyche to jest ta ludzka część duszy, to znaczy twoje wnętrze, twoje pragnienia, oczekiwania, myśli, wyobrażenia, twoje zranienia. To jest twoja dusza, obraz ciebie, twoja osobowość, twój temperament. A pneuma to jest ta Boża strona. To jest to Boże Słowo, które może cię poruszyć, które już nie jest twoje. Słowo Boże może ci dać takie doświadczenie, że jak je usłyszysz, to będziesz wiedział, że to nie jest twoje, że to nie od ciebie pochodzi. To już nie jest mój wymysł, to nie jest moje oczekiwanie, moje pragnienie. To jest duch, pneuma. Jest zdolne to słowo rozdzielić te dwie rzeczy, żeby je później na nowo połączyć w harmonii.